Tęskniłem za tym wieczorem, bo wtedy ludzie nie wstydzą się być dobrzy. Mówią do siebie miło, śmieją się i płaczą, przepraszając się, dobrze sobie życząc. Taki dobry jest ten wieczór, gdyby trwał tylko dłużej, jaki dobry byłby świat, a ludzie szczęśliwi.
To nie wspólna kolacja, prezenty i życzenia wyznaczają czas Bożego Narodzenia, ale wewnętrzna przemiana, jaka dokonuje się w człowieku, gdy w jego życie wkracza Chrystus.
Kolejny dzień minął, kolejne ludzie obsłużeni, a mi ciągle brakuje czasu dla moich dzieci. Córka zaprosiła mnie w przedszkolu na jasełka, a ja musiałem pracować. Czy naprawdę musiałem? Czy nie mogłem załatwić sobie wolnego? Przepraszam Cię, Jezus, za to, że nie miałem czasu dla moich dzieci. Przepraszam Cię, Jezus, że ważniejsze dla mnie byli pieniądze, a nie rodzina. Chciałem Ci oddać teczkę z moimi dokumentami, bo powinni być ważniejsi dla mnie bliźni niż pogoń za pieniędzmi.
Przepraszam Cię, Panie Jezu, że zapomniałam o urodzinach mojej mamy, że nawet do niej nie zadzwoniłam. Wszystko cały czas kręci się wokół mojej pracy i nie mam na nic czasu. Dlatego tak mi przykro, że to nie najbliżsi są dla mnie najważniejsi. Oddaję Ci dziś mojego laptopa, narzędzie mojej pracy, aby nigdy więcej nie odciągał mnie od moich najbliższych.
Jezus przychodzi jak zawsze do każdego z nas. Przychodzi do przemęczonych, zapracowanych rodziców. Przychodzi do rodzin żyjących całymi miesiącami w rozłące, bo trzeba gdzieś w dalekich stronach szukać chleba.
Przychodzi do tych samotnych, często opuszczonych nawet przez swoich bliskich. Przychodzi do tych, którzy bezskutecznie czekają na jakiś znak pamięci od swoich bliskich.
Tegoroczne obchody Bożego Narodzenia nie są pierwszymi w dziejach Kościoła, ale wciąż zdumiewa cud, jaki dokonał się przeszło dwa tysiące lat temu. Cud ten trwa do dnia dzisiejszego i trwać będzie do końca świata. Tylko my niejednokrotnie nie chcemy zwrócić na niego uwagi. Dzieje się tak dlatego, że przychodzi on bardzo cicho, jak tamtej nocy w Betlejem. Doniosła tajemnica odsłania się tym, którzy całkowicie i bezgranicznie zaufali.
Maryja i Józef przyjęli wolę Bożą, choć może jej do końca nie rozumieli. Najwyższy obdarzył ich największym skarbem. Tym też skarbem nieprzerwanie obdarza każdego człowieka. Daje swojego Syna.
Panie, oddajemy Tobie naszą małość, ale i gorą- też i gorące serca. Kochamy Ciebie i oddajemy Tobie nasze życie. Ty je weź, przemień i uświęć, bo z Twoją pomocą nie boimy się niczego. Ty tylko nas poprowadź, dodaj siły do dobrego i uczyń z nas narzędzia swojego pokoju i swojej miłości.
Poprowadź nas, Panie, abyśmy siali miłość tam, gdzie panuje nienawiść.
Wybaczenie tam, gdzie panuje krzywda.
Nadzieję tam, gdzie panuje rozpacz.
Radość tam, gdzie panuje smutek.
Spraw, abyśmy mogli nie tyle szukać pociechy, co pociechę dawać.
Nie tyle szukać zrozumienia, co rozumieć.
I nie tyle szukać miłości, co kochać.
Ile żalu i goryczy w każdym z nas, ile gniewu w dniu codziennym przygasa. Obwiniamy się nawzajem naszym nowym obyczajem, ile żalu i goryczy w każdym z nas.
Ile złości i zawiści w słowach brzmi, ile minut niegodziwych liczą dni. Obcy sobie i zgorzkniali, niby wielcy, a jak mali, ile złości i zawiści w słowach brzmi. Gdzie jest nasze Betlejem? Nasze polskie Betlejem? Gdzie stajenka biedna i cicha? Gdzie kolęda święta i cicha? Gdzie jest nasze Betlejem? Nasze polskie Betlejem? Gdzie tu Mesjasz?
Gdy w tej ziemi się narodzi wreszcie Pan, może wtedy będzie ona domem nam. Domem zgody i miłości, domem prawdy i radości. Gdy w tej ziemi się narodzi wreszcie Pan. Gdy dla Boga gotów będzie polski dom, gdy w kolędzie wybaczenia zabrzmi ton. Może tutaj między nami cud się stanie nad cudami, może Bóg wybierze wtedy polski dom. Gdzie jest nasze Betlejem? Nasze polskie Betlejem? Gdzie stajenka piękna i cicha, gdzie kolęda święta i cicha, gdzie jest nasze Betlejem? Nasze polskie Betlejem? Gdzie tu Mesjasz ma się pojawić, gdzie zbawienie ma nam objawić, gdzie jest nasze Betlejem? Sam Bóg wie. Gdzie jest nasze Betlejem?
Nadziei blask aż po nieba kres. Wigilii czas płonie światłem świec. Poprzez ciszy mgłę z dala słychać śpiew. Dziś wszystkim z nas Bóg narodzi się.
Życzenia szept mknie ku gwiazdom wprost. O dobry sen, o spokojny los. Teraz każda myśl jasna jest jak śnieg. Dziś wszystkim z nas Bóg narodzi się. Nie pytaj mnie, jak wypada żyć. Niewiele wiem, błądzę tak jak ty. Wśród szaleństwa dni, jak wytchnienia cień. Dziś wszystkim z nas Bóg narodzi się. Choć w sercu swym nosisz tylko lód, ten jeden raz uwierz w prawdy cud. Gdy podniesiesz wzrok, nagle pojmiesz, że dziś wszystkim z nas Bóg narodzi się. W stajence gdzieś od pokoleń stu. Dzieciątka sen, wkoło świat bez tchu. Przez otchłanie lat, aż po czasu kres. Dziś wszystkim z nas Bóg narodzi się. Poprzez ciszy mgłę z dala słychać śpiew. Dziś wszystkim z nas Bóg narodzi się.